Piątego porządku dziennego sprawozdanie Komisji Finansów Publicznych o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących realizacji ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przystępujemy do trzeciego czytania. Komisja wnosi o uchwalenie projektu ustawy z druku numer sto trzydzieści. Przystępujemy do głosowania. <clears throat> Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy w brzmieniu z druku numer sto trzydzieści, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Ja nie mam tego zgłoszenia, bardzo przepraszam. Moja również. Proszę porozmawiać z sekretariatem. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało dwieście dziewięćdziesięciu trzech posłów, za było dwieście czterdzieści siedem, przeciw czterdziestu dwóch, wstrzymało się czterech posłów. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących realizacji ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.